Hej, witajcie, jestem siostra Agnieszka, pasjonistka świętego Pawła od Krzyża. Pokazuję Wam to serce, bo zawsze noszę je na habicie, ale ponieważ mam bluzę młodych na progu, to, to chciałabym męka Jezusa zawsze w sercach naszych. Tam jest moja założycielka Maria Magdalena Frescobaldi Caponi, która, która założyła nasze zgromadzenie. I dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć o, o tym, jak program Młodzi na Progu jest w moim życiu obecny i jak to się zaczęło. Zaczęło się od zaproszenia Pauliny, która w parafii Świętego Jana Chrzciciela w Kutnie poprosiła mnie o udział, o pomoc w rekolekcjach spotkania. Ja miałam tam powiedzieć świadectwo i słuchajcie, ja oczywiście sobie to świadectwo napisałam, tak, przesłałam do dyrektora tych rekolekcji <clears throat> i kiedy miałam już je mówić tego dnia, to właśnie dyrektor rekolekcji powiedział: siostro, no okej, to co siostra napisała, tak, tylko niech siostra tak mówi od serca. I słuchajcie, to był taki bardzo też przełomowy moment w moim życiu, bo ja stanęłam przed młodymi, ja wiedziałam, że ja nie mogę nic udawać, ja muszę być prawdziwa, bo przed młodymi nic, nic się nie, nie uda, tak, nikt się nie, nie zakryje, więc powiedziałam świadectwo o uwolnieniu mnie z jednej bardzo takiej trudnej dla mnie rzeczy, trudnego nałogu. I powiem Wam szczerze, że od tego momentu też Pan Bóg w taki szczególny sposób zaczął działać w moim życiu, bo program Młodzi na Progu pokazał mi, że za każdym razem, kiedy przygotowuję spotkanie, kiedy, kiedy spotykam się z młodymi ludźmi, kiedy jesteśmy razem, ja jestem tylko przekazicielem, jestem tylko takim, można powiedzieć, instrumentem w rękach Pana Boga, przez który On, on działa. I jestem przekonana, że, że tak naprawdę ten program też zmienił wiele w moim życiu, bo jakieś momenty, które przeżywałam, czy rekolekcje spotkania, czy, czy też spotkania w grupie, one powodują, że chcesz być bliżej Boga, chcesz, żeby ten Bóg przenikał całkowicie twoje życie, pomimo twoich słabości, upadków, słuchajcie, bo Pan Bóg właśnie przez takie narzędzia działa, to też to mój charyzmat, który mam, właśnie wydobywanie dobra z człowieka, ale też pokazywanie tego działania, że Pan Bóg z najgorszych, z najgorszych brudów, z najgorszego grzechu może cię wyprowadzić. To jest też doświadczenie moje takie działania w, w tym programie Młodzi na Progu. Moja założycielka pracowała z prostytutkami, które były na ulicy i cztery pierwsze te dziewczyny zostały siostrami. One, one tak pokochały Pana Boga, wiedziały, że tak dotknął ich w tym grzechu, wyzwolił je, że mogły potem iść do swoich koleżanek na ulicy i mówić, słuchajcie, można zmienić swoje życie, można naprawdę żyć z Bogiem. I program Młodzi na Progu dla mnie osobiście jest bardzo dobrze usystematyzowany. Spotkania, cały ten schemat spotkań i czy te, to jest wszystko pomoc, tak? Ale jest to coś takiego, co mobilizuje cię do tego, żeby, żeby właśnie przygotować się, żeby być, oczywiście nie zawsze, ja też pamiętam, kiedy mówiłam jakieś, jakąś konferencję, tak, i w ogóle nic mi nie wyszło, ale widzisz wtedy, że nie masz mówić ty, masz się dobrze przygotować, masz, masz wszystko zrobić, co od ciebie zależy, ale Pan Bóg potem będzie działał. Pan Bóg da ci taką siłę i taką moc, że będziesz po prostu Jego świadkiem. Dlatego jestem wdzięczna bardzo Panu Bogu za to, że poprzez właśnie Paulinę trafiłam do tego programu. Cieszę się, że są młodzi, którzy chcą w nim pracować. Każdy z nas jest potrzebny. Każdy z młodych na progu ma swoje miejsce i to jest właśnie piękne, że, że wszyscy razem możemy dawać młodym dzisiaj takie poczucie, że oni też są potrzebni, że, że Pan Bóg na nich liczy, że Pan Bóg chce przemawiać do ich serca. To jest takie moje doświadczenie, którym się dzielę i naprawdę polecam też innym, żeby ten program w parafiach wprowadzać, bo on powoduje, że naprawdę jesteśmy, zmieniamy swoje życie, patrzymy zupełnie inaczej, Pan Bóg zaczyna działać, zaczynają się dziać cuda. Dlatego jestem bardzo wdzięczna i pozdrawiam wszystkich, życzę Wam dobrego dnia, niech Pan Bóg działa w naszym życiu przez właśnie naszą posługę. Szczęść Boże!